Witam Was w kolejnym dniu podciągania. Dzisiaj moim gościem jest Kaja Soboń. Dźwigaj, dziewczyno.
Tak jest, idziemy po rekord.
Czyli po ile?
<laughs> No zobaczymy, 23 to rekord życiowy, także może uda się zbliżyć.
To kończymy, bo już pompa łapie.
3, 2, 1, start!
Do tej pory najlepszy wynik Kai Soboń wynosił 23 powtórzenia i przyjechała tutaj po to, żeby go pobić. Chociaż, jak sama przyznała, nie jest aktualnie w życiowej formie. Oczywiście, jeśli chodzi o podciąganie. Ale teraz na chwilę się zamknę, żeby Wam nie przeszkadzać. Spójrzcie na tą piękną walkę.
Dawaj, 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 dawaj!
22 powtórzenia i to w dodatku siłowe. Trzeba to zaznaczyć, siłowe, ja się bujam, a Kaja robiła siłowo wszystkie. To jest znakomity wynik. I to znakomity nawet u chłopów. Mało kto, naprawdę mało który chłop zrobi 22 siłowe podciągnięcia. W klasyfikacji kobiet Kaja jest póki co druga za niesamowitym wynikiem 43 powtórzeń Doris Ninja. No ale wiadomo, zobaczymy, jak to dalej pójdzie, bo jeszcze dużo dziewczyn przed nami. No właśnie, dawajcie znać, kogo jeszcze zaprosić. No i pora na moje ostatnie powtórzenia.
9-5, dobrze policzyłam? Jestem zadowolona, bo udowodniłam sobie, że człowiek jeszcze nie skapciał. Ostatni mój personal rekord miałam 1,5 roku temu i jestem o jeden ruch od niego, także jest okej, jest dobrze.